No cześć! Witam Cię w tym nowym, pięknym dniu. Witajcie na moim kanale. I dzisiaj myślę, że będzie naprawdę bardzo fajny vlog, ponieważ będzie się składał aż z dwóch dni. Z dziś, czyli z piątku, jutro, czyli z soboty. I na dzisiaj plan jest taki, że jedziemy na Himalaje na narty poskakać coś na snowparku. No w sensie <laughs> nauczyć się skakać coś na snowparku, bo jeszcze nie umiem, ale no. A więc ja tylko skończę lekcję i możemy jechać. Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy sobie jakieś śniadanie dla mnie, abym miał siłę skakać na nartach. A więc zapraszam do mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy pyszne orientalne danie środkowej Florencji, czyli innymi słowy jajecznicę. Nasze robienie jajecznicy zaczynamy od pokrojenia jakiegoś czegoś, które dodamy do jajecznicy jako dodatek. Nie zapomnijcie o ostrym nożu, bo jak weźmiecie nieostry, to będziecie musieli go później wymieniać. O, tadam. Teraz kroimy wszystko ładnie w kosteczkę. O, tak pięknie, aby uwolnić cały aromat. Gdy już to mamy gotowe, możemy zabrać się za przygotowanie samych jajek. Robienie jajecznicy nie jest takie proste, jak może się każdemu wydawać. Aby zrobić dobrą jajecznicę, trzeba się naprawdę postarać. Do szklanki wbijamy dwa jajka i do tego nalewamy nasz tajny składnik, czyli trochę mleka, a tak troszeczkę tylko, po to, aby nasza jajecznica była idealnie puszysta. Teraz wszystko ładnie mieszamy i dodajemy opcjonalnie sól i pieprz. Teraz na patelni rozpuszczamy masło i ładnie podsmażamy do uzyskania złotego koloru. Fenomen jajecznicy nie polega na samym jajku, tylko też na dodatkach. Tutaj to mięso jest pięknym przełamaniem smaku. Pasuje dosłownie idealnie, dlatego trzeba dopilnować, aby było piękne i złote, idealne do właśnie jajecznicy, a nie żeby było jakieś spalone, bo wtedy byłoby to niesmaczne. Gdy mięso już mamy lekko przyrumienione i złote, można dolać jajko, no i już powolnymi ruchami właśnie ścinać to jajko.
Jajecznica powinna być lekko ścięta, tak jak jest teraz, bo wtedy oddaje swój cały smak. Ładnie teraz przekładamy na talerz. Pięknie. I nasza jajecznica już jest gotowa. A więc bardzo polecam i życzę smacznego. Dobra, ja już się idę ubierać, no i widzimy się na nartach, czyli już tam na miejscu. Czekamy teraz na kolegę Szczepana, który będzie dzisiaj ze mną jeździł. Siema!
Siema. Już jesteśmy w Alpach.
Pięknie widać Alpy. Pierwszy zjazd. Teraz pierwszy zjazd Szczepana.
Boi się, aczkolwiek widać jego strach w oczach.
Poradził sobie dobrze? Dobrze sobie poradziłeś?
Tak, mi się podobało.
Podobało ci się? To teraz ja.
To ja cię nagram.
O, my teraz y, pokazaliśmy wam pierwsze nasze zjazdy tutaj, a teraz pojeździmy sobie sami i pokażemy wam, jak będziemy już umieć jeździć, to wtedy pokażemy gotowe zjazdy. Już takie dobre. Sprawa wygląda tak, że mamy za sobą już gdzieś tak po, nie wiem, po, po cztery zjazdy. I teraz Szczepan chciał się pochwalić, jak to on dobrze umie jeździć. A więc no teraz on zjedzie, tam sobie stoi, tam się przygotowywuje i zaraz będzie zjeżdżał. Macha do nas. I teraz mistrz Szczepan. Szczepan, Szczepan. Yo! Całe zjechał.
Dobra, ja już teraz całą zrobię.
Siu.
To było chyba sześć lat temu.
Ładnie wyglądasz na... Czekaj, czekaj, czekaj. No pokaż, no popatrz się. Dobrze wyglądasz na tle tych gór, serio.
Tak. W sensie góry ładnie wyglądają.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No tak.
Czy tu będzie zdjęcie?
Gadam no.
Myśl troszkę.
<laughs> Wytniesz sobie z filmiku. Widzowie, kocham was.
I już chyba mnie nie będzie.
No chyba lepiej niż tobie idzie mu, co nie? <laughs> Mm. Mam zimną herbatę. No nie, tego nie nagrywaj. To nic sobie nie zrobi. Pod publikę!
Jak się czujesz po pierwszym przejeździe na rurce? <laughs>
Dupa boli. <laughs>
To tak.
Ło, ale mi!
Idzie nam bardzo dobrze. <laughs>
Johi! Krucyfik. Krucyfik.
O! Serwus.
Siema.
Ty jeleń. Witajcie widzowie, ja właśnie wstałem i dzisiaj jest dzień drugi naszych zmagań, nie wiem jak to powiedzieć. No i dzisiaj idziemy do Zakopanego, więc no. Sprawa wygląda tak, że ja idę teraz na autobus, tylko muszę się trochę śpieszyć, bo nie wiem, czy się już nie spóźniłem na autobus i w ogóle nie wiem, czy nie przejechał czasem. Ale to się okaże. Na razie jestem z kolegami, którzy są tam. <laughs> Idziemy teraz na bilard. Teraz idziemy grać w bilarda. O tak. Nie ma, nie ma. Nie, nie, na chillku.
Nie, czekaj, czekaj. Ja ci nagram, jak to robisz, no. Czekaj. Jeszcze raz, jeszcze raz. To się nie liczyło. No.
Wie. Pokaż widzom całe to, cały tor przeszkód.
Kurde, felek belek, dwadzieścia trzy złote?
No mam nadzieję. No cześć. Ty, co jest? Szczepan, co ty robisz?
Co?
O, siema.
Ej, sorki.
Tak?
Którędy na Grunwald?
Yy, w tamtą stronę. Pokonamy wszystkie duchy. Pożegnaliśmy już Szczepana i teraz idziemy do domu. No i to koniec dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Ja osobiście bawiłem się naprawdę świetnie przez te ostatnie dwa dni. A, i jeszcze na zakończenie moja mama chciała wam coś powiedzieć. No czytaj.
Ta wiadomość jest skierowana głównie do dziewczyn. Otóż chciałam tylko powiedzieć, że Szymon jest wspaniałym chłopakiem A jego atutem jest pomocność, zaradność oraz jego niesamowicie dobry i trafny humor. Nie można napomnieć też o tym, że jest nadwijas, nad wyraz przystojny, a żadna kobieta nie mogłaby się z nim nudzić.
Nad wyraz.
Nie będę już wspominać o jego bohaterstwie, który bardzo często się wykazuje, na przykład ostatnio, gdy uratował starszą panią przed potrąceniem samochodu lub gdy ostatnio obezwładnił <laughs> groźnego porywacza sam w pojedynkę, a potem oddał w ręce policji.
To ja.
A więc podsumowując, Szymon jest wspaniałym facetem i fenomenem na skalę światową.
No cóż. Aj tam, oj tam.
Drugiego takiego nigdzie nie znajdziecie, więc lepiej się zastanówcie i bierzcie go, zanim jeszcze jest wolny.
To, to tylko słowa mojej mamy. I to tyle na dzisiejszy vlog. No i cześć. Możesz pomachać.